Proszę bardzo, Benny przyjeżdża na urodzinową wyprawę w sobotę. Misja karp, musimy go przyjąć po królewsku, nie myć po królewsku, bo no musi być donęcone na grubo i tyle, no. Benny będzie doił jutro, jak płotki za mało lata. Fajne receptury inne. Trochę ci się jebło, Krzysiu, a nie przejmuj się. Konopie są zdrowe.
Najzdrowsze.
Można się nimi leczyć.
Szybciej trawisz.
Tak, szybciej trawię, no. Także wszystkie było z domu, cały hasiok wziąć, kurwa, spod zlewu, wyjebalibyśmy im.
Tu jeszcze jakieś resztki są. Całą lodówkę.
I tak są ścierwojadki, to jedzą ścierwo, także bym się nie przejmował.
Orzechy.
Orzechy laskowe.
Ty, ale na kukurydzę nie łowiliśmy nigdy.
No.
Tu nie.
No.
Może trzeba by spróbować. Ja jutro na kubku Ty, no nęcimy
Można by założyć, no. Dawaj, jeb. Pal to.
No dobrze, bo to wtedy wiesz.
kukurydzą, kurwa, cały czas.
To jest jak jesz schabowego na przykład z ziemniokami.
Można.
No to wiesz, ziemniokami podganiasz, tak? Ale schabowy się liczy, no. Wiesz, o co chodzi? Teściowej wrzuć trochę. A tam jakieś miałeś stare teściowej mojej.
No mam.
<laughs> Nie myśl, że moja teściowa jest stara.
Rzucaj to.
No, tak.
A to?
Co? To są piguły.
To na jutro.
No, to zostaw na jutro. Dajmy im stare. Tak, już nie żrą.
Kruszymy czy całe sypiemy?
Co? Ja to przegryzałem wczoraj.
Wszystko? Wszystko ci to wsypać? Nie, szkoda.
Nie, wszystkiego nie
Jutro na jutro będzie. Jeszcze Benny będzie podjadał, zobaczycie.
Twarde.
Tak, panowie, róbcie, róbcie. Nadzór też jest ważny.
Masz.
Ja nagrywam, ja nie mogę.
Masz drugą rękę.
Drugą ręką drapę się po jajcach.
Chyba po... Nie tych.
To pasza musi być i tyle. <clears throat> Masz tą miskę, tą łopatkę do kuwety?
Łopatka to jest. Musi być.
Starczy.
Nie, ścierwojadki mają być napchane i tyle.
Jutro mają być napchane, kurwa, nażrą się dzisiaj i pójdą w pizdu.
No dobra. No dobra, masz rację. Rzuć, nie, tak jest, nęcą to jedziemy z tym.
Jutro. Dzisiaj to przygryzka tak.
Tak jest, daj mu. Na zimnym. Proszę bardzo. Nowy etap wędkarski.
Sypaj zimę tyle tylko.
Gdzie to wrzucić?
Chyba tyle, no nie?
Co? Śmieci do wora, wór do jeziora i tyle. No.
To do tego. A możesz tu rzucić, no obojętnie do wiadra możemy rzucić. Poczekaj. I tak jutro przywiozę całe wiadro.
O której przyjeżdżasz?
Proszę bardzo. Samochód
14.
O, no to dobrze, ja o 12 będę.
pełny zanęt. O, jutro zasiadka.
Już?
Tak.
Dobra.
I wejdzie ci w miejsce, uważaj.
No i prędzej w dzień złowię, kurwa, to nie.
Ale jutro się będzie działo.